Najważniejsze rzeczy dotyczące konkursów na Facebooku. Po pierwsze, musi być on zgodny z zasadami prawa, w którym będzie się odbywał. Po drugie, nie może on naruszać regulaminu Facebooka. I po trzecie, powinien być kreatywnie spójny z Twoją marką. Za chwilę rozjaśnię Tobie wszystkie te trzy punkty. Więc przejdźmy do tego najważniejszego. Wiadomo, nikt z nas nie chce siedzieć albo zapłacić grzywny przede wszystkim, bo tym zagrożone jest przeprowadzenie nielegalnego konkursu. Jeżeli chodzi o polskie prawo, nie można przeprowadzać gier losowych. Jeżeli chodzi o działanie takie bez komisji, bez nadzoru, jest to nielegalne. Więc jeżeli nie mamy zamiaru zgłosić się i zgłosić loterii, którą będziemy robili, czynnikiem decydującym o wygraniu w konkursie nie może być czynnik losowy. Nie możemy tego losować za pomocą programu, nie możemy tego losować ręcznie. Najważniejsze jest to, abyście trzymali się przede wszystkim tego punktu. Po drugie, musi być on zgodny z regulaminem platformy, na której się odbywa, w tym wypadku Facebook. No i tutaj musi, możemy wziąć troszeczkę w cudzysłów, ponieważ wiele firm nie trzyma się tego, żeby ten konkurs był zgodny i na przykład zachęcają do polubienia czy obserwacji strony jako warunku koniecznego do udziału w konkursie. Nie jest to może wielka zbrodnia, natomiast jest niezgodny z regulaminem. Czy wiele osób tak robi? Oczywiście. Czy spotyka się to z różnymi reperkusjami? Spotyka się. Natomiast decyzję, czy tak robić i trzymać się tych zasad Facebooka, pozostawiam już Wam. I jako trzeci czynnik chciałbym wymienić element kreatywny. Nie róbmy konkursów, które nie są spójne z naszą marką. Dla przykładu, jeżeli prowadzicie na przykład salon fryzjerski męski, nie? Macie barbera, a do wygrania będziecie mieli różnego rodzaju gadżety związane z tym salonem. Natomiast no, najczęściej konkursy przyciągają w znacznej wielkości taką widownię ogólną. Więc jeżeli macie salon fryzjerski męski, no to te gadżety przydadzą się tylko i wyłącznie mężczyznom, więc taki konkurs powinien być zaadresowany tylko i wyłącznie do mężczyzn. Więc pamiętajcie o spójności nagrody, pamiętajcie o spójności treści. I jeszcze raz podsumowując, trzymamy się z zasadami prawa, po drugie trzymamy się z zasadami regulaminu Facebooka, ale to już pozostawiam Wam. I po trzecie, ważne, żeby kreatywna strona tego konkursu łączyła się z tym, czym się zajmujemy.